Siemaneczko widzowie, z tej strony Czekoladek. I dzisiaj nagrywamy, kto ostatni yy, wyjdzie z basenu, wygrywa i będziemy robić wyzwania ze mną z Błażej.
Siema.
Dobra, skakuj.
Dobra, na bombę mogę? No i nie wiem.
Ale zimna jest woda trochę, nie? To ja zrobię inaczej, czekaj, odejdź.
Poczekaj, gdzie są moje okulary?
Odejdź, Błażej!
Dobra, już. Ty jeszcze oklepałeś okno i trochę telefonu.
<laughs> Widzowie, nic wam nie jest? Mam nadzieję, że nie. Każdy, każdy z nas ma trzy serca.
Czekaj, musimy się trochę...
Za każde źle zrobione wyzwanie odejmuje się te serca. I przechodzimy do pierwszego wyzwania, w którym jest kto wytrzyma piętnaście sekund pod wodą.
Drugi.
No ty pierwszy jesteś.
Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jedenaście tracisz życie, stary.
Nie wiem, nie.
I Błażej w tym momencie zaprezentował nam, jak też stracić życie, więc patrzcie tutaj, straci życie.
No bo ja nie wytrzymam, nie, nie, ja...
To teraz ja, zobaczymy, czy ja też stracę życie. Błażej, licz mi, dobra?
No.
Trzy, cztery.
Okej, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Nie tracę życia. Dobra.
Ja to nie wytrzymam, dobra.
<laughs> Błażej traci życie.
To, to jest... Do...
A teraz, widzowie,
Nie, nie, poczekajcie, to jest kara.
e, nie ma żadnej kary, widzowie, tylko traci życie. A teraz trochę czasu dla nas, żebyśmy, żeby nam nie było zimno. Dobra, robimy to?
Poczekaj, muszę to okulary założyć.
Dobra, teraz trochę czasu dla nas, żebyśmy mieli. A zaraz drugie wyzwanie. Dawaj.
Trzy, cztery.
Cztery, start. Już! Już! Dobra. Teraz! Boże, ściągnij okulary. Ściągnij okulary.
Dobra.
Robimy sobie drugie wyzwanie, którym jest kto pierwszy znajdzie złotówkę pod wodą, wygrywa. E, czekajcie. Może jest jeden problem.
No.
Jak my dostaniemy się do telefonu?
Aha.
Czekaj.
Ja pójdę po to.
Ty wychodzisz właśnie, wychodzisz.
Ale to się nie liczy, ja muszę...
No dobra, czekaj, daj mi ten telefon. Dobra, ja też wyjdę. Czekaj. Widzowie, problemy techniczne. Czekajcie. Ja to zrobię tak, żebyśmy Boże mogli to dotknąć, bo tak będziemy mogli.
Co, to się nie liczy, co wyszło.
No nie, nie, nie. Czekajcie, ja coś zobaczę. Czy jeszcze? Czy nie? No nie rób tego! Czekaj, to tak. <laughs> Czekaj jeszcze, bo my tego nie będziemy dotykać. Dobra, widzowie, przerwa.
Może tak będziemy mogli. Czekaj, sprawdzę.
Ale przecież tutaj widać wszystko pod wodą.
No wiem.
Ja mam już znaleźć.
Dobra, widzowie. Drugim zadaniem jest e, kto pierwszy znajdzie...
Ale musi być tyłem i to rzucić.
E, kto będzie miał mniej czasu w znalezieniu pięćdziesiąt groszy w tym basenie, ten e, kto będzie miał więcej czasu, ten przegrywa. Więc dobra, Błażej, odwracaj się. Ale musisz nurkować. Ale weź okulary sobie.
A,
Bo ty musisz pod wodą być, nie masz się wynosić.
a dobra, już przerwa techniczna, muszę znaleźć okulary.
Dobra.
Okulary.
No, przerwa, ja sobie usiądę na basenie, nie wychodzę, mam nogi.
Ja muszę znaleźć te okulary najpierw.
E, e, dzisiaj, widzowie, wleci odcinek z życia Harry'ego. Oto, oto z tym...
To, to chyba będzie koniec tej serii.
Jeszcze nie. <laughs> Dobra. No, masz te okulary czy nie? Zakładaj je. Ja rzucam pięćdziesiąt groszy do basenu i będę liczył, nie?
Czekaj, jeszcze nie.
Sekundy.
Czekaj, czekaj.
Odwracaj się.
A?
Czekaj. Trzy, dwa, jeden, start. Dobra, widzę, ja nie wiem. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy sekundy znalazł w końcu! Teraz czekaj, to teraz ja.
Ja nie tracę życia. Ale nie jest ten problem.
sześćdziesiąt trzy. No nie wiem, czy nie tracisz życia. Bo jeszcze ja, bo kto ma większy czas, ten przegrywa. Dobra, rzucaj tą.
Trzy, cztery.
A rzuciłeś?
Tak, rzuciłem.
Dobra, trzy, cztery.
Nie, nie, źle rzuciłem.
Ile? Ile?
Nie wiem, sekunda chyba, bo dwie.
Dobra, Błażej traci życie znowu, już zostało mu tylko jedno życie. Jeśli w następnym zadaniu przegra, no to niestety wychodzi z tego basenu.
Czemu?
No tak, bo miał nie ma żyć. Dobra, więc następnym zadaniem jest, widzowie, dom strachu.
O nie!
Więc tak, Błażej, mając maskę, za zamyka oczy w tej masce, a ja jestem w stanie, muszę go przestraszyć. Tu masz maskę.
A właśnie, dzięki.
A potem ty mnie. I kto się bardziej przestraszy, ten traci życie.
O nie, ja się boję.
No właśnie się już boi, widzicie? Dobra, zamykaj oczy. Muszę cię zakręcić. Czekaj, muszę cię zakręcić.
Czekaj.
A, a będę mógł się wypowiedzieć z tej wody?
No, no tak, ale nie możesz otwierać oczu.
Trzy.
Cztery, start! Więc dobra, ja będę straszył Boże. Masz zamknięte oczy?
Tak.
Cały czas?
Tak.
Nawet jak nurkujesz?
Tak.
Aaa! Dobra, to, dobra, koniec, koniec. No wystraszyła się tak średnio, bym powiedział. Tak jak trzy, pięć, nie, pięć i pół na dziesięć. Teraz ja, dobra. Kręć mnie.
Poczekaj, bo muszę szybko okulary.
Dobra, zobaczymy, kto się bardziej wystraszy. Co to było?
Dawaj!
Dobra, nie, nie, nie. Dobra, koniec. Nie no, ja się boję. Nie, no tracę życie.
Jest! Jest! Wiedziałem, wiedziałem!
O, o właśnie walłam o barierkę ręką.
Jest.
Ała.
Dwa jeden.
Teraz przed nami kolejne zadanie.
Jakie?
Coś ty zrobił? O, moja ręka. O. A, problemy techniczne, widzowie. Dobra, widzowie, ostatnie zadanie. No prawie ostatnie. Może jeszcze będzie przedostatnie.
O, mam to.
Kto więcej razy odbije piłkę, ten nie traci życia.
Poczekaj, ja... Dobra.
Dobra.
I to pierwszy.
Teraz ja zaczynam. Bez okularów oczywiście.
Trzy.
Ty licz, ja ile razy odbiję piłkę.
No właśnie. Dobra.
Ale musimy tak nad głową jakby.
Okej. A
Nie możemy, nie możemy tak. Musimy tak nad głową.
nie, to jest najgorsze.
Dobra, dawaj, trzy.
Cztery. Raz, dwa, trzy! Nie, dwa razy. Ile?
Trzy.
Trzy, pięć razy.
No idź po piłkę. Dobra, teraz ty dawaj. No co ty robisz? Robię tak. Dobra, teraz Błażej, ja miałem trzy, widzowie, X D.
Daj tą piłę! Daj tą piłę!
Ej, bo nie widać nam chyba basa... Nie, tutaj musisz stać.
Hm.
Dobra, dawaj. Odbijam, ja liczę.
Trzy.
Cztery. Raz, dwa, trzy. Cztery, wygrałeś. No i wygrałeś!
Ha!
Nie wiem ile on wygrał. Tracę życie, jest jeden jeden.
Dwa, dwa! Dwa, dwa jest.
Ostatnie zadanie.
O, najgorsze.
Kto przepłynie szybciej w, e, cały basen wokół? Błażej, ty pierwszy teraz, bo ja zaczynam teraz.
Nie. No, czekaj, ja muszę znaleźć okulary.
O, gole się trafiłeś. O, o, mamo.
Ej, czekaj, bo nam się przekrzywił aparat. Ja nie wychodzę, jedną nogę mam cały czas w basenie, Błażej może potwierdzić.
A właśnie.
Dobra, jesteś gotów?
Tak.
To przepłyń. Od, odkąd zaczynasz?
To na słodko.
Odtąd? Od tego czarnego, tak? Trzy, dwa, jeden, start! Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, ale ty masz przepłynąć, a nie skakać! Nie możesz skakać, masz przepłynąć!
To jeszcze raz.
Musisz, nie, możesz tylko raz skoczyć, jak ten, zaczynasz.
Trzy.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć sekund. Teraz ja, tylko nie wiem, czy to moja maska. Dobra. Teraz ja. Błażej miał dziewięć sekund, zobaczymy, ile ja będę miał.
Proszę, nie.
Ty skoczyłeś tak na początku, ja?
No.
No to teraz ja też, dobra. Więc albo ja, albo Błażej przegrywamy. Więc dobra. Trzy, licz.
Dobra, start. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jest!
Nie, na sekundę!
Wychodzisz z tego basenu. Wychodzisz! I uwaga! Czekaj, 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 ja to nagram. Czekaj, jeszcze raz wyjdź. Ja to nagram. Siema. Dobra, patrz się. Dawaj, Błażej. Pożegnaj się.
Pa, pa.
I Błażej, my się, widzowie, widzimy się w odcinku Życia Harry'ego. Do zobaczenia.